W takim razie ochroniarzu Kubańczyku, zaczął się twój temat poniekąd. Pytanie do ciebie takie troszkę z innej beczki, bo ludzie się na pewno zastanawiają, jak doszło do tego pojedynku. BOXDEL jest tutaj oczywiście walczy, ale jest też włodarzem. To wszystko to była twoja inicjatywa, to był twój pomysł, prawda?
Wiesz co, no o tym pojedynku już troszkę wcześniej wiedziałem, bo jeszcze jak rozmawiałem z kamerzystą, to wspominał mi o tym, że fajnie by było zawalczyć. Wiedziałem, że Michał już szukał przeciwnika od jakiegoś czasu i tutaj akurat kamerzysta uzgadniał te szczegóły walki. BOXDEL jest cięższy, no teraz chyba z 15 kilo. No ale podjąłem wyzwanie, myślę, że damy fajną walkę i tak naprawdę wcześniej wiedziałem, tylko Wiewiór mnie wyzwał do walki na Fejmie. A ja po prostu już wcześniej wiedziałem, że ta walka będzie z Boxdelem, jeszcze tego nie ujawnialiśmy. No i po prostu ja, żeby oficjalnie to zrobić na Instagramie Kruszwila, zapowiedziałem tą walkę, wyzwałem Michała, Michał przyjął wyzwanie, także mam nadzieję, że damy dobrą walkę.
A co sądzisz o potencjalnej walce Kubańczyk kontra Wiewiór? Wszedłbyś w taki pojedynek?
Wiesz co, no nie wiem, ile Wiewiór walczy, ale musiałbym na pewno dużo, <laughs> dużo zbijać wagi, więc no nie pisze mi się zbijać 20 kilo czy tam 25 kilo wagi. Jest jedna osoba, którą chciałbym wyzwać do walki, która ostatnio mnie wyzywała od pedałów w internecie za moje włosy, które zapuściłem dla chorych dzieci, bo jest taka fundacja, ja miałem po prostu taki cel, żeby coś zrobić dobrego w życiu. Zawsze miałem krótkie włosy, zapuściłem włosy, a ta osoba ostatnio za te włosy wyzywała mnie od pedałów, więc, ale to już z Wojtkiem rozmawiałem, że po pojedynku czy już na gali ja powiem o tej osobie i mam nadzieję, że rozliczymy się, bo jest tylko zwykłym napinaczem internetowym i zwykłym zerem dla mnie.
Na pewno miałeś okazję zobaczyć walkę Boxdela z Guzikiem. Jakie są według ciebie jego słabe punkty, które masz zamiar odkryć, odsłonić w oktagonie?
No wiesz co, o tym nie chciałbym rozmawiać. Analizowaliśmy tą walkę z moim trenerem. Jeszcze tutaj do Adriana, tutaj uważaj na dziewczyny w tej Tajlandii, żebyś tam <laughs> się nie zagalopował, tak słucham. A wracając do tematu, to analizowaliśmy sobie tą walkę z moim trenerem. Nie będę zdradzał tutaj na co będę uważał, jaki będzie mój game plan. Mam nadzieję tylko, że bąbelek nie pęknie.
BOXDEL, jak się odniesiesz do tych słów?
Znaczy ja ogólnie nie chcę za bardzo kozaczyć z tego względu, że za dużo ludzi znam. Poznałem bardzo dużo takich doświadczonych fighterów, z którymi trenuję i nie chcę się pokazać z takiej strony, bo nie chcę potem być jakoś poważany dziwnie. No ale No. Będę starał się ciebie rozjebać, nie?
Michaś, czekam. <laughs>
Powiedział z łobuzerskim uśmiechem na twarzy. Dobrze, bo tutaj zarówno ty, jak i BOXDEL jesteście raczej oszczędni w słowach, troszkę tak śmieszkujecie, ale tak w tych zapowiedziach byłeś dosyć pewny siebie. Mówiłeś, że wyzywasz do walki potężnego włodarza, chcesz go ośmieszyć. Czy to nadal jest cel, czy to było właśnie takie troszkę podgrywanie z twojej strony albo jakieś gierki, żeby wybić go z formy?
Nie, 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 to było czyste prawo, żeby Michał podjął tą walkę, ale no tak jak mówisz, no ja się czuję pewny, bo dzięki Fame MMA troszkę zmieniłem swój tryb życia. Tutaj już z Wojtkiem kiedyś rozmawiałem, że gdzieś tam zacząłem robić muzykę 2 lata temu, gdzieś mi to zaczęło wychodzić. Miałem okazję zacząć występować u Lorda na odcinkach. Fajnie mi się pracuje z ekipą, gdzieś tam robimy też dalej muzykę. No i tu nagle pojawiła się ta propozycja, tak? Walki w Fame MMA. Ja tam kiedyś miałem jakieś krótkie doświadczenie ze sportem. Potem moje życie wyglądało jak wyglądało, gdzieś tam po koncertach się troszkę jeździło, troszkę melanżowało. No a teraz mam okazję, wiesz co, wrócić do żywych, wrócić do tego treningu, wstajesz rano, ta fajna rutyna, 8 rano, robisz posiłki, idziesz na trening, potem znowu jakiś odpoczynek, drugi trening i to po prostu jestem bardzo zmotywowany, może stąd taka moja pewność siebie, ponieważ wiem, że robię robotę na treningach, mam wspaniałych trenerów u mnie w rodzinnym klubie, także na pewno dam z siebie wszystko.